Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich subków. W dzisiejszym odcinku powiem wam, co się stało z byłymi bohaterami serialu Pierwsza Miłość. Na wstępie chciałbym podziękować za pomoc Jestem Łoś. Bez ciebie nie byłoby tego odcinka. Paweł głównie zajmuje się grą w serialu Na dobre i na złe. Pierwszy raz pojawił się tam w 698 odcinku w roli doktora Michała Wilczewskiego. W PM grał od pierwszego do 60 odcinka. W roli Pawła Krzyżanowskiego od 61 odcinka. W jego miejsce wskoczył Mikołaj Krawczyk. Pewnie najwięksi fani serialu pamiętają tę podmiankę. Mateusz, bo tak się nazywa. Występuje na deskach teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Jest współzałożycielem i członkiem krakowskiej grupy Impro Kraków. Ma też epizody w takich produkcjach jak Breslau, 8 odcinek jako Reinhardt. Ten film dopiero będzie miał premierę. Uwierz w Mikołaja 2 jako policjant Robert. Nic na siłę jako Kuba Wolak. Śleboda od pierwszego do piątego odcinka jako Tomasz Dydo. Mateusz ma żonę Olgę Szostak, z którą ma dwójkę synów, Jana i Antoniego. Jego żona prowadzi zajęcia z logopedii. Wraz z rodziną mieszka w Krakowie. Luiza po odejściu serialu miała kilka epizodycznych ról, między innymi Gang Zielonej Rękawiczki 2 w czwartym odcinku jako influencerka, Gąska w piątym odcinku, Gierek jako Krystyna, sekretarka Gierka, czy komisarz Mama w 23 i 27 odcinku jako Anna Warecka. Głównie zajmuje się budowaniem swojej marki w internecie. Dokładnie jest influencerką. Czasem też wystąpi w jakiejś reklamie. Jej partnerem życiowym jest przedsiębiorca Oskar Wojciechowski, z którym mieszka w willi na warszawskim Ursynowie. W 2023 roku zaręczyli się. Serialowa Luiza ma córkę Nel oraz pasierbicę Hanię. Karolina Nahorska na moment nagrywania tego filmu zrezygnowała z aktorstwa. W 2023 roku została mamą i jak można domniemać, zajmuje się dzieckiem. Ostatnią rolę zagrała w filmie Plan Lekcji jako dziewczyna. Na jej Insta można wyczytać, że pomieszkuje w Berlinie, Warszawie oraz Wrocławiu. Harcerz głównie zajmuje się grą w serialu Ojciec Mateusz, w którym występuje od pierwszego odcinka jako policjant Przemysław Giblacki. Również ma rolę w serialu Barwy Szczęścia od 2847 odcinka jako Mariusz. Lecz w tym serialu pierwszy raz pojawił się w 36 odcinku, tylko w innej roli. Żoną Rafała jest Alżbieta Lenska, najbardziej znana z serialu Sprawiedliwy Wydział Kryminalny. Małżeństwo ma dwójkę dzieci, Antoniego i Zosię. Serialowego Łukasza możemy jeszcze zobaczyć w różnych reklamach. Głównie zajmuje się branżą fitness, w końcu jest instruktorem kulturystyki. Łucja ma siostrę Matyldę, która również zagrała w pierwszej miłości Patrycję, z którą w pubie Barbarian spotkał się Jeremi. Serialowa Julka po odejściu z serialu nie zagrała już w żadnej innej produkcji. Obecnie zajmuje się nauką.
Patryk na ten moment zrezygnował z aktorstwa. Ostatnią rolę zagrał w 2017 roku w serialu Ojciec Mateusz jako Arek Bieniek w 219 odcinku. Serialowy Patryk zamieszkał w Los Angeles i tam zajął się rajdami samochodowymi. Swoją drogą, jak wspomina, to jedna z jego największych pasji. W USA ukończył Ventura Community College na kierunku terapia małżeńska i rodzinna na Uniwersytecie Stanowym w Kalifornii. Dzięki tym studiom pracuje jako terapeuta rodzinny. Sabina od 2012 roku jest związana z Teatrem Plala Lilium w Warszawie. Od 2018 roku prowadzi własną firmę w Warszawie, Ularte Studio Urszula Dębska, która zajmuje się m.in. doradztwem, edukacją czy fotografią. Na moment nagrywania tego filmu ostatnią rolę zagrała w Pierwszej Miłości. Teraz możemy zobaczyć ją m.in. w takich spektaklach jak Lista Męskich Życzeń czy Prezent Urodzinowy. Grzegorz po odejściu z Pierwszej Miłości głównie zajmuje się grą w Teatrze Kapitol w Warszawie. Miał też epizody w takich produkcjach jak Projekt UFO jako Marian Puchacz, prezes telewizji, pierwszy, trzeci, czwarty odcinek, Królowie od 17 do 80 odcinka, jako Jan Szczyżowa, Korona Królów Jagiellonowie od 234 do 249 odcinka, w tej samej roli jak w serialu Królowie. Syn pana Jana Marcin zajmuje się muzyką i dziennikarstwem, Delem jest raperem i prowadzi audycję w radiowej czwórce. Mikser po odejściu z serialu jak na razie nie wystąpił w żadnej innej produkcji. Od 2010 roku jest związany z Teatrem Polskim we Wrocławiu. Współpracuje jeszcze z Teatrem Kapitol w Warszawie. W Radiu Rodzina ma audycję Poetyckie rozważania Różańca. W 2013 roku urodziła mu się córeczka Anastazja. O dziwo nie ma fanpage'a na Facebooku czy konta na Insta, a przynajmniej go nie znalazłem. Antoni Truczyk od 2019 roku piastuje stanowisko zastępcy dyrektora Instytutu Grotowskiego do spraw Teatru Polskiego w Podziemiu. Po odejściu z Pierwszej Miłości miał stałą rolę w M jak Miłość jako Mariusz Janszewski od 1559 do 1628 odcinka. W zeszłym roku zagrał w spektaklu telewizyjnym Sen Srebrny Salomei jako Gruszczyński. Pan Tomasz ma żonę Halinę, również jest aktorką, z którą ma dwóch synów, Marcela i Łukasza. Daj koniecznie znać w komentarzu, jakich bohaterów wziąć na następny odcinek.